Zgodnie z zapowiedzią z ubiegłego tygodnia od poniedziałku ruszyła modernizacja drogi gminnej z Krosna Odrzańskiego do Łochowic. Mieszkańcy muszą liczyć się z utrudnieniami, zmianie uległa organizacja ruchu. Z ruchu został wyłączony fragment drogi, choć, co ważne, mieszkańcy posesji będą mieli zapewniony przejazd. Wykonawca musi także zagwarantować przejazd autobusu z dziećmi. Przebudowa obejmuje między innymi poszerzenie jezdni, montaż oświetlenia L E D czy budowę miejsc parkingowych przy cmentarzu.
Musimy mieć miejsca parkingowe koło cmentarza komunalnego. Dzisiaj troszeczkę gościnnie korzystamy z tego parkingu, który należy do ogrodów działkowych, bo jest on w użyczonym terenie dla, na rzecz ogrodów działkowych i nie możemy tam robić tej inwestycji, dlatego te miejsca parkingowe, ponad sześćdziesiąt, które powstaną, będą odpowiadały na potrzeby, zwłaszcza związane z większymi ceremoniami pogrzebowymi na naszym cmentarzu komunalnym.
Zmiana organizacji ruchu będzie obowiązywać do dwudziestego dziewiątego marca przyszłego roku. To jednak nie wszystko, co dzieje się w Łochowicach. Zakończyły się już prace związane z modernizacją pomostu kąpielowo-spacerowego nad jeziorem Glibiel w Łochowicach. To kolejny krok w kierunku rozwoju gminy i jej walorów turystycznych, a także samych Łochowic, czyli miejscowości, która przyciąga, szczególnie w trakcie wakacji.
My jesteśmy miejscowością postrzeganą turystycznie. Poprzez tutaj właśnie jezioro Gibel, poprzez te warunki, które tutaj mamy, jak najbardziej tak, poprzez bliskość też do miasta, to jest jakieś dwa i pół kilometra, czyli, czyli praktycznie jesteśmy przy samym Krośnie. Tutaj na, naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o letnie, letni czas, okres wakacyjny, to, to naprawdę to działa turystycznie. Tutaj ściągamy naprawdę bardzo tutaj dużo ludzi, nie tylko, nie tylko z Łochowic, z gminy i tak dalej, ale z całego województwa.
A przypomnijmy, że jezioro Glibiel jest jednym z najczystszych w województwie lubuskim.